Dla lekarzy z Zespołu Szpitali Miejskich w Chorzowie zorganizowano szkolenie, w którego trakcie mieli okazję dowiedzieć się więcej o innowacyjnej metodzie diagnostyki oraz leczenia stawów i kości. Prowadziła je doktor medycyny Mary Banihashem z Nowego Jorku, specjalistka w dziedzinie osteopatii.
Oprócz takich stawów, których wiemy, że jest staw łokciowy, kolanowy, biodrowy, to oprócz tego są różne takie miejsca w organizmie, które mogą ulec delikatnemu przemieszczeniu się. I medycyna manualna powoduje, że te drobne, różne takie pseudostawy są poprawiane. I, i te przestrzenie czy powierzchnie są nastawiane równo. Dzięki temu nie, są, jest mniejsze napięcie mięśni, nie napinają się powięzie i ból ustępuje.
Osteopathic uh, medicine is practiced in the United States by physicians.
Medycyna osteopatyczna jest praktykowana w Stanach Zjednoczonych przez fizjoterapeutów, którzy mają specjalizację z medycyny neuromięśniowej.
Um, they have the specialty of neuromuscular medicine, and uh, they have the ability to palpate changes in the spine, in the extremities, and make diagnosis based purely on palpatory findings.
Mają oni umiejętności, aby odwrócić zmiany występujące między innymi w kręgosłupie. Są także w stanie diagnozować pacjentów za pomocą metod manualnych. Ta terapia nie jest w żadnym stopniu inwazyjna, więc pacjent nie potrzebuje czasu na rekonwalescencję.
So it's non-invasive. Um, recovery time is, uh, there is none.
Najwięcej pacjentów jest z bólami kręgosłupa i, i, to jest, i to jest dla nich w dużej części przeznaczone. Natomiast dotyczy to też bóli mm, kończyn górnych, kończyn dolnych, bóli głowy. To wszystko zaczęło się od tego, że, że moja córka miała taki problem, jedenastoletnia dziewczynka po, po weekendzie jogi. Wróciliśmy do domu i zaczęło ją boleć głowa i bolała ją przez dwa miesiące. Nie wiedzieliśmy dlaczego. Myśleliśmy wszystkich specjalistów w różnych dziedzinach. I okazało się, kiedy natrafiłem na, na swojego przyjaciela, który jest osteopatą, i on po prostu w ciągu trzech minut naprawił ją, bo miała pewne przesunięcia między, między stawami szyi a, a czaszki i w ciągu trzech minut moje dziecko było zdrowe.
Szkolenie odbyło się dzięki współpracy z Fundacją afriquia, która koordynowała między innymi wymianę lekarzy pomiędzy Chorzowskim Zespołem Szpitali Miejskich a szpitalem w Kigali.